Autoglider, brytyjski skuter z 1920 roku. Moda na skutery pojawiła się zaraz po zakończeniu I wojny. W tym czasie producenci pojazdów motorowych robili wszystko, co w ich mocy, by zachęcić kobiety do jazdy i w ten sposób poszerzyć grono klientów. Skutery z nisko położonym środkiem ciężkości miały to ułatwić. Niestety z powodu ciężkiego silnika umieszczonego nad przednim kołem Autoglider okazał się dość trudny do prowadzenia, trudniejszy od zwykłego motocykla. Należy jednak przyznać, że skuter był dobrze wykonany i należał do najlepszych modeli dostępnych w tamtym czasie. Pierwszym skuterem na świecie nie był Autoglider, lecz amerykański Autoped z czasów I wojny. To właśnie ten. Produkowano go w latach 1915-1921 w Nowym Jorku. Ten egzemplarz powstał w 1918 i jest obecnie częścią tej kolekcji. Autoped zapoczątkował krótką, ale szaleńczą modę na pojazdy tego typu. Po zakończeniu wojny wszyscy zaczęli budować skutery. To jest katalog wystawy motoryzacyjnej Olympia Show z roku 1919. Większość tych konstrukcji była dość amatorska. W gruncie rzeczy były to powiększone hulajnogi. Autoglider wyróżnia się na tym tle staranną i przemyślaną budową. Pomysłodawcą konstrukcji był Charles Townsend, właściciel firmy działającej w Birmingham. Prototypowy pojazd był przeznaczony do jazdy na stojąco. Zastosowano w nim silnik Villiersa o pojemności 269 cm3 napędzający przednie koło. Przed rozpoczęciem seryjnej produkcji w 1919 Townsend powiększył średnicę kół do 16 cali i zastąpił silnik Villiersa silnikiem Union produkowanym przez firmę Midlands. Pierwszy model został oznaczony literą A. Silnik Union przed renowacją, w takim stanie, w jakim się zachował. Silnik okazał się kompletny i stosunkowo mało zużyty. Autoglider różnił się od współczesnych mu skuterów tym, że wyposażono go w resor piórowy ukryty pod podłogą, amortyzujący wstrząsy w czasie jazdy. Dzięki temu Autoglider nadawał się nawet do dłuższych podróży. Aby zareklamować nowy produkt, Townsend i jego kierownik produkcji wybrali się w podróż na dwóch autogliderach. Trasę z Birmingham do Londynu pokonali w 6 godzin, przy średniej prędkości nieco większej niż 30 km na godzinę. Na dolnym zdjęciu widać Townsenda z towarzyszem w trakcie tej podróży. W drugim roku produkcji wprowadzono trzy kolejne modele zaopatrzone w siedziska. Oznaczono je literami B, C i D. Modele B i C były osobowo-bagażowe, przystosowane do przewozu paczek. Model D, najelegantszy z nich wszystkich, miał tylko siedzisko dla pasażera. Kosztował 55 gwinei. W 1921 roku silnik Union zastąpiono silnikiem Villiersa z serii Mark IV. Jednak ten ostatni model był krótko w sprzedaży. Moda na skutery zaczęła wygasać i rok 21 okazał się ostatnim rokiem produkcji Autoglidera.
Autoglider był reklamowany jako pojazd, którym można jeździć po każdej drodze z prędkością od 5 do 65 km na godzinę. Testowa jazda po renowacji wykazała, że reklamy mogły być prawdziwe. Biorąc pod uwagę wiek i sporą wagę pojazdu, Autoglider jeździ zadziwiająco szybko i nie ma żadnych problemów z wjeżdżaniem pod górę. Zrekonstruowane części pojazdu to przede wszystkim siedzisko oraz hamulec, który został odtworzony na podstawie innego egzemplarza Autoglidera znajdującego się w brytyjskim muzeum. Hamulec pasowy w czasie jazdy próbnej okazał się mało skuteczny dla pojazdu napędzanego silnikiem o pojemności zbliżonej do 300 cm3 i dużym momencie obrotowym. W latach 20. sytuacja z pewnością wyglądała podobnie. Za to resorowanie działa bez zarzutu.
No, starczy. Siądź, będzie bezpiecznie, żeby nie urwać tego. Zjedź na środek. Ale odprężnik co z odprężnikiem nie pali?
Nie.
No to wciśnij tego.
To trzeba albo zagrzać, albo szybciej w dół spróbować.
Nie wiem, czy mi się uda zakręcić.
No zgasisz na dole najwyżej. Niech odpali, jak zacznie palić, to go zgasimy i odpalimy z powrotem. Nie zgaś go, zawróć go, ja w tym czasie dobiegnę do ciebie, odpalimy go i spróbuję cię wyprzedzić biegnąc, nie? Jak będziesz się powoli staczał, to może mi się uda.
Może nie zdążysz przegonić.
No właśnie na to liczę, że cię zdążę przegonić, zrobimy...
Poczekaj!
A paliłem!
Nie odkręciłem paliwa. No.
No. Dobra, spróbuję. No kawałek mi się udało nakręcić, jak odjeżdżasz w dymie. Bo się rzuciłem.